Na kanale Porten Games. Się chciał troszkę rozmaicić ten odcinek z tego powodu, że ostatnie odcinki troszkę nie wyszły, bo miałem problemy z kamerką i mi wszystko rozwalało. Chciałem to wszystko wynagrodzić. No bo nawet zadymiarz, którego ostatnio chcieliśmy. A Edgara przed chwilą odblokowałem. Wbiłem na dużo pucharków. 239 w jeden dzień. Znaczy, nie w jeden dzień, pół godziny może. I ja tu nie wiem, jak to będzie działać. A wiecie co? Będzie zadziałać. To już super ile. No dodajcie mi może na super ile, bo no burdelowski jestem. No. Do znajomych tu wam kod mogę teraz dać. Obie możecie teraz spisać kod ID, jak chcecie. GP0 J0 20 CR. To takie O, to jest 0. To wszystko to jest 0. Po prostu tak dziwna czcionka jest, dobra. Gramy solo, tylko zobaczymy. O nie, nikt nie jest. Dobra. Znaczy drużyna, tylko ja sobie tutaj klub stworzę. No i właśnie będzie chciał dołączyć. No dobra. Tak, solo. I Edgar. Dobra, lecimy Edgar. To jest nasza misja. Rozwalić ich wszystkich. Dobra. O nie, Otis. O nie, zrobiłem duo. Dobra. Z tego i tak to wygram. Uuu, nie, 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 nie. M, M. U, Otis. Kurna, no nienawidzę Otisa. No. Za chwilę Bonnie porobi człowieku. Jezu, cię Bonnie porobi.
Nara. Teraz robimy to. Rozwalamy ich. Kurna, nie wyszło coś, nie wyszło coś. Uciekam, uciekam. Na Edgar. Inny Edgar. Uuu, tu się ktoś zrespi. No to my mamy problem. Ja stąd uciekam na serio, bo oni mają tarczę. To jest problem. Uuu, ten Edgar ma 7 power cubes. Uuu, jest źle, jest źle. Nie, za ultem celuję gdzieś. Siu, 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 siu. Nie no. Ten Edgar miał 7 power cube, nie mogłem go rozwalić. Nie, nie. Dobra. Czy ktoś ze mną zagrać duo? Zapraszam ich. Ktoś może zagra duo ze mną? No i daję. A ten Bambik, no to on w menu jest, dobra, w menu jest, dobra. Lobby. Teraz nie zaakceptuję. Ostatnia szansa. Czy mnie Bambik? Chwila, wyślę mu jeszcze raz zaproszenie, bo może nie dostał. Szychowiec! Tak, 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 tak. Tak, tak. Nie ma YouTube'a. No więc. Nie dlaczego. Mój stary, dobry kolega od kilku lat. Na serio. Jest moim sąsiadem. W sumie mojej babci sąsiadem, bo się wyprowadziłem stąd. Dobra, lecimy, Edgar. Edgar i Tiki. Ja nie mam kita, bo ja mam mniej pucharków troszkę od niego, Lulu. Uważaj, uważaj. Bo Dynamike ma ulta. Ulu. Lusiuś. Chister, Chister. No ten Chister. Dobra, uciekam, uciekam, nie. Dobra, dawaj, dawaj, kit. Ultem. Ultem ich. O kurde, o kurde. No, coś nam nie idzie. No tutaj koletek. Koletka. Ja nie, ja.
Tam jest Koletka. Uuu, mamy problem. Ten zrespił Dynamike. No, zniszczył nam krzaczka, więc trochę kupka. Koletka ma ulta, ja nie wiem, jaka ona ma ulta, bo ja nigdy nie patrzałem. Nie zwracałem uwagi. Kit, kit. Mój kotku, ty. Mój kotek. U. Nie, muszę go pięścią walnąć, bo ultem za chwilę będę mógł uciec chyba. Dawaj, dawaj kotku. Nie. To Koletka ma takiego ulta, kurniak. Dobra, udało mi się, Lu. No kurde! No nie było szans. To mnie zamroził. Dobra, biorę Leona. Albo kurde Groma nie. Wezmę Hanka może. <laughs> Hank nie jest taki słaby, jak się wydaje, bo ja nim wbiłem gdzieś zwycięską pasę 10 dzisiaj, więc w starciu solo. Ale wszystko to było pierwsze miejsce, więc nie jest taki słaby. Ale jakoś byłem sam zadziwiony, że on jest słaby, a ja jestem dobry. Nie, no ja nie jestem dobry, ja jestem bardziej. O kurka. O ku... Mortis, dzięki Mortis za mnie za... A i tak by dednął. Uratowany kolegę. Nie, proszę. <laughs> Ale rzucił se kurde tik. Ja go mam na hita, ja go mam na hita. Tylko że do niego nie mogę podejść. O, ma super. Co ja zrobiłem? No nie, tam jest Penny, która rozwaliła Stu, więc dobra, Penny. Uuu. O kurka. I saw hokey pokey and tender. O, dobra, rozwaliłem ją na szczęście. Tam są perkiupcy do góry. Dobra, w sumie. Ty robisz, tu nie wiedzą, że tam jest. Tam jesteś w tym krzaczku. Po co ja wziąłem tego Hanka? Przecież ja mam na tej randze to...
Penny. Ja mu HP nie zadałem, co to jest? No już wiemy, że przegramy. On nie ma takich umiejętności sobie, ale... Nie doczekacie się dzisiaj jakichś prosów chyba. Mimo że się postaram. To się postaram. Postaram się Barleyem. I ja nawet nie wiem, czy ja wygram to. On nawet nie wie, że ja odcinek nagrywam. No więc dosyć spoko. Team. Tylko ja nie wiem, fajnie było, jakby się postarał, bo ja nagrywam odcinek, więc no, by się przydało. Coś. Dobra, Penka. No co? Penny nie ma takiego zasięgu. Penny nie ma takiego zasięgu. No Penny nie ma takiego zasięgu. Co to jest? Mogłem mityka wziąć na serio. Jej! Dobra, dedła. No ale jak ona tyle za... No on ma 5 power cube'ów tylko. Łoku. O nie, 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 nie. Dobra, dobra. Jest! Udało się! No serio, nie wiedziałem, że ten Tarum jest taki dobry. O! Może Dynamike'a wezmę. W sumie nie, wezmę Otisa. Ja nie mogę, dobra. Dawaj, szybowiec.
Dobra. Staram się dzisiaj wbić troszkę pucharków więcej. No, chciał 9000, ale dopiero wbijam 8, więc. No. O, widzieliście, że ten Otis tak fajnie nakolorował i że nie jednym kolorem cały czas, tylko raz mi się nawet różowy trafił. Otis. To jest El Primo. Się klepie z El Primo, okej. Super, cieszymy się bardzo, niezmiernie się cieszymy. Uuu. No co to jest? Ta Rosa ma cheaty, no. Dopiero 12, 13 jest, ja nawet lekcji w szkole nie mam skończonych, a mnie nie ma w szkole! Bo mam anginę. Życzcie mi zdrowia, proszę, bo już nie chcę mi się siedzieć u babci, która mi nie pozwala telewizora oglądać. Uuu, maka! Jezu, ten Otis tyle zadaje, jak matkę kocham. Łoj, mam ulta, super, a ten ult jest taki dobry u Otisa. A na Miko? No nie celuję, no. No ten mi podskakuje i zmarnowałem ulta, który taki jest dobry. A w sumie będę miał za chwilę nowego, więc ogólnie to dobrze. Co? Czy on używał ulta? Nic nie walnęło, ale cheater. Dobra, po prostu. Co jest? Myślałem, że mi wywaliło, dobra. Brawler już. Za mało miejsc. Ja nie mogę, dobra, ja nie wiem, kogo mam wybrać. Groma. No dobra, Groma. Dobra. Kończymy na dzisiaj. W sumie nie kończymy. Dobijemy 8400 pucharków, skończymy ten odcinek dzisiejszy, więc.
No, miniaturkę też bym sobie pomyślała, jaką tutaj zrobić. Pomyślcie, czy mamy robić jakieś lepsze miniaturki, czy złe robię jakieś. No Jezu, Rico! Kogoś na daleko wreszcie wziąć, bo... O, bo... Nie, nie, tylko bo... Wiecie co? Nie jest dosyć bolało. Tu cheaterzy, tutaj... No nie powiem jacy typy. No po prostu... Mi się to nie podoba. Ems. Już po tobie. Ogólnie. No, ci powiem, że on ma jakieś cheaty, że taki szybki. On ma cheaty. On ma szybkiego ośmiobitowca. Dawaj, rzucam mu. Robię tak. No i dobrze. No kurna! Nienawidzę tych cheaterów, którzy mają szybkiego ośmiobitowca, kurna. Nie, po prostu ja... No, oni mają cheaty. No i to widzę takiej gwiezdnej mocy, mimo że jest szybszy. O nie, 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 nie. Kitosław. Kitosław Kitowski. Oż ty, bambiczku. Gdzie jesteś? O, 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 o. Leon. No, niewidzialność, super. Ale pośla...